Halo, halo widzy, witam bardzo serdecznie, z tej strony Zakrzak, no i mamy dzisiaj dwudziestego trzeciego października oraz jak robię codziennie, pokażę wam oczywiście nowy sklep Fortnite, widzowie. Eee, zanim jeszcze zaczniemy, chciałem powiedzieć o tym, że możecie zostawić suba na kanale, widzowie, jak tego nie robicie, lecimy po osiemdziesiąt dziewięć tysięcy powoli, więc widzowie, ee, dzięki wielkie za to, dzięki za każdego tutaj nowego suba, witam wszystkich nowych widzów e, oraz oczywiście dodaję tutaj do znaj kilka osób, znaj, które mnie zaprosiły, więc jak chcecie być w znaj, to mnie widzowie po prostu zaproście. Dobra, słuchajcie, lecimy na, na sklep, widzę, lecimy na sklep, e, lecimy na sklep, widzę tutaj elegancko. E, widzowie, oczywiście kodzik ZAKRZAK w sklepie, możecie użyć. Bardzo dziękuję za wsparcie, widzę, z kodzikiem ZAKRZAKYT. Wielkie, wielkie dzięki za to. No i patrzymy, co dzisiaj mamy w sklepie, a dzisiaj mamy dużo nowości. Mianowicie, widzowie, po pierwsze mamy mumię. Mumia, czyli nowy skinek e, z zestawu Potwory Universal. No i mówiąc szczerze, widzowie, kurczę pieczone, no ta mumia, jak tak na nią patrzę, no jest straszna, widzę. Ja nagrywam ten odcinek o godzinie trzeciej w nocy. O czwartej, przepraszam, i tak, tak, jest straszna. Do tego mamy tyci sarkofag, sarkofag, widzowie. Oczywiście skin ma, ten ma dwa style, widzowie. Skin ten może być, mm, słuchajcie, widzowie, taki e, jakby mumiczny, czy jakby to powiedzieć, taki, no mumia, albo może być taka mumia z filmu. Yy, właśnie tak to wygląda, dajcie znać, czy wam się podoba. Powiem wam szczerze, że no ma swój klimacik ta mumia, na pewno ma swój klimacik. E, no i mamy, widzę, starożytną laskę za pięćset, ona ma style, widzowie. No tak samo, filmowa bądź zwykła, ale kilof, no wydaje się być spoko całkiem, taki złoty. Mm, no i jeszcze do tego mamy, widzę, skórkę do broni, którą możemy kupić w pakiecie. E, i jest ona jakby... Ta, ona jest jakby taka w takim starym filmem, nie? Zmumifikowany, taki stary film, widzowie, e, zmumifikowany, no tutaj po prostu bandaże jakby ze starego filmu. Okej, ciekawe, ciekawie. Przejdźmy, widzę, do kolejnego nowego skina, czyli dzisiaj mamy jeszcze drugi skin, Grobowy Kruk, widzowie. Grobowy Kruk jest to skinek z takimi skrzydłami. I mówiąc szczerze, jest mocny, widzowie, duży. Eee, co my tutaj mamy, widzowie? Podgląd styli, możemy mu zdjąć albo to z głowy, albo możemy mu dodać. Myślę, że ze zdjętym wygląda e, bardziej podobnie do tego skina kruka, widzowie, tego naszego, co jest w grze. E, z tyłu wygląda całkiem podobnie do niego, ale powiem, że no, różni się mocno, widzowie. Dajcie znaka, który się bardziej podoba wam skin, mumia czy kruk. E, no, kruk też jest ciekawą propozycją. Do tego, widzę, mamy skrzydła kruka, mm, na których możemy latać, jak dosłownie na skrzydłach Wonder Womanki. E, oraz widzę kilof e, przeklęty półksiężyc za osiemset. Ej, ten kilof jest fajny. Ten kilof jest bez kitu chyba fajniejszy. Nie, znaczy, nie, nie, znaczy może nie fajniejszy. Tak, tak, fajny, fajny, miałem powiedzieć fajny. No, no fajny, fajny kilof, spoko jest, elegancki. Widzę, cały zestaw kosztuje dwa tysiące dwieście, e, czyli jest minimalnie droższy, no tak, nie w sumie nie tak minimalnie, e, O sześćset droższy od zestawu mumii. Okej, właściwie tak to widzę wygląda. Dajcie znaka, który zestaw wam się bardziej podoba. A my przejdźmy, słuchajcie, dalej. Mamy, widzę, powrót Axo, czyli Axolotla, jeżeli się nie mylę, która w ogóle ten skin to jeszcze jest do tego, widzę, salamandra plamista, bo jest taka jaszczurka, mm, która właśnie ma taki kolor i to jest dosłownie ona, tak samo. E, możemy mu też zdjąć ten ogon oczywiście, żeby nie było. E, no i koszykówka na plecach. Mamy też Brian Brnę, jakoś tak to się czyta, widzę, nigdy nie wiem, jak przeczytać tego skina. E, tutaj widzowie plecak ma taki, no przeźroczysty, ładny plecak na pewno. E, do tego mamy kilof Toporolotl. Za pięćset widzowie, przepraszam, słuchajcie, za pięćset, trójząb lazurytowy również za pięćset widzowie. E, jeżeli chodzi o dalszy skin, no to jest jeden z moich ulubieńszych starych skinów, bo kiedyś grałem cały czas dosłownie tym robotem, widzowie. E, jest pani robot i pan robot Osa, do tego pięć mocy i widzę skórka żądło. Mamy, widzę, również skina za osiemset, który powrócił i którym też grałem potężnie dużo, e, czyli Skorpion, widzowie. Ja tymi skinami grałem kiedyś. Jeszcze pamiętam, na starej mapie grałem akurat Skorpionem. No Skorpion jest szefem, nie? Skorpion jest szefem. Dalej, dziesiątka za osiemset, ona ma trzy style. Pierwszy, drugi, taki serduszkowy, no i trzeci to jest taki, widzowie, o, taki o, właśnie jak widać na ekranie. Do tego słonecznik, emotka autostopowicz za pięćset, to jest fajne, to jest fajne. E, złota motyka za pi-, osiemset, widzowie, oraz podnosimy dach za dwieście. Jeżeli chodzi o Arianę Grande, no to dalej jest w sklepie Ariana Grande kosmitka, <laughs> przepraszam, kosmonautka, nie kosmitka, jest zwykła Ariana Grande, no czyli to, co wam już pokazywałem tutaj, widzowie, wczoraj na odcinku, to, to, to co mamy w sklepie już drugi dzień, czy trzeci może nawet, chyba drugi. E, mamy tak samo koszykary, widzowie, koszykarzy, tutaj z N B A oczywiście, emotka dribbling, plecak, widzowie, za czterysta, elegancki tutaj, tak to właśnie wygląda. Duna, e, też już jest któryś dzień, zestaw D C dalej mamy w sklepie, Wom-, Wonder Womanka, Harleyka, widzę Flash, Manta, e, Deathstroke, Bestia, Kobieta Kot, Batman, e, oraz Bloodsport i ciekawy kilof, widzowie, oczywiście szpon z kotwiczką. W Halloweenowe skiny tak samo, widzowie, wszystko tutaj, e, jest jakby powtórką, to już było, tak samo, widzowie, tutaj Jet tylko doszła do tego elegancko, e, w sensie, no, no dalej jest, no było, w sensie, że po, no, no jest, że dalej, nie, bo, bo pokazywałem wam to wcześniej, w sensie, no, to, to, to weszło na przykład kilka dni temu, więc w sensie, no, nie, że było, tylko, o, dalej jest, to jest dobre określenie. E, pakiety się, widzę, nie zmieniły, z tego co widzę, dokładnie tak, e, no i ekipaka, wow, no i ekipaka widzę dalej ta sama, słuchajcie, widzę, subskrybujcie kanał, wbijajcie na Discorda, Insta, linki w opisie, kodzik zakrzakyt w sklepie, e, no i życzę wam udanego weekendu, widzowie, trzymajcie się, do zobaczenia na streamie, elo, elo, bye bye, cześć, cześć, siemanko.